Oskar Kolberg, dzieła wszystkie, Śląsk, o historii Wrocławia. Prawie w samym środku Śląska, na rozległej bujnej płaszczyźnie, ograniczonej na południe i zachód górami Glacka, Glatzu, Sobótki, Copten i Sudetami, wznosi się po obu stronach Odry, jednak po większej części na lewym brzegu, miasto Wrocław. W odległej i trudnej do zbadania przeszłości najprzód wspominany pod nazwiskiem Wracisławia, czyli Wortisława, w kronice Dietmara Merseburskiego, który towarzyszył cesarzowi Henrykowi II w wyprawie przeciwko Bolesławowi Chrobremu. Albowiem wtedy ten kraj, Śląsk, do Polski należał. Kazimierz I Mnich Odnowiciel roku 1052 wybudował we Wrocławiu zamek i kościół katedralny. Biskupstwo wrocławskie po nawróceniu kraju roku 965, założone w roku 1000 przez Ottona III, do arcybiskupstwa gnieźnieńskiego przyłączone było. Lubo z początku nie w Wrocławiu, ale w Smogorzewie katedra fundowana. Kraj ten zwał się Terra Wratislaviensis, później dopiero Terra Silensis. Jako mieszkanie biskupa i starosty polskiego Wrocław stał się stolicą całego owego kraju i wzrastał coraz bardziej. Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej. Czytał Wojciech Osypiuk, kierownik klubu Centrum Szkolenia Wojsk Inżynieryjnych i Chemicznych we Wrocławiu imienia generała Jakuba Jasińskiego, prezes Wojskowego Koła PTTK Jasiński i przewodnik miejski po Wrocławiu.